W tym wideo będziemy rozmawiać o kurczeniu się wału. Być może właśnie kupiłeś wysokiej jakości elastyczny wał. Przeczytałeś recenzję, wiesz, że to, co otrzymujesz, jest dobrej jakości. Przychodzi, składasz go, wychodzisz na swoją pierwszą pracę i w trakcie tej pracy odkrywasz coś przerażającego. Odkrywasz, że złącze wiertarki z wałem lub koniec z łańcuchami w jakiś sposób stało się trochę puste. Jak to? Możesz zobaczyć, że na przykład wydaje się, że zewnętrzna warstwa to jedna rzecz, a wewnętrzna warstwa to inna. I od razu myślisz, o mój Boże, coś jest nie tak z moim wałem. Cóż, jestem tutaj, aby powiedzieć Ci, że tak nie jest. I to jest całkowicie naturalne. Widzisz, gdy produkujemy wał, wytwarzamy go z wielu warstw stali sprężynowej, która jest nawijana w przeciwnych kierunkach. Robimy to, aby moment obrotowy był równy, niezależnie od tego, czy obracasz w lewo, w prawo, do przodu czy do tyłu. Ale kiedy je produkujemy, produkujemy je również na dużą odległość, a ta duża odległość jest zawsze prosta. Gdy wał jest złożony, nawijamy go na wielką szpulę i w całym tym procesie wał nie był poddawany żadnemu momentowi obrotowemu. Nie doświadczył również żadnych poważnych zgięć. Więc w momencie, gdy to otrzymasz i przetestujesz, nadając mu pierwszą ilość momentu obrotowego, a wykonując kilka zgięć, nagle wewnętrzna część powinna skurczyć się, ponieważ włókna wewnątrz osadziły się teraz na swoim stałym miejscu. Zwykle dzieje się to tylko za pierwszym razem. Drugim razem, gdy go używasz, gdy naprawdę go przetestowałeś, a wszystko, co musisz zrobić, to odciąć koniec. W tym przypadku na przykład ma to około pół cala, czyli 10 cm długości. Czasami może być więcej. Mam na myśli, że widziałem taki, który miał 2 cale. A wszystko, co musisz zrobić, to po prostu odciąć go ostrzem szlifierki kątowej, a następnie ponownie podłączyć swój ostry do złącza wiertarki i łańcuchy, a następnie kontynuować pracę. To tyle na temat kurczenia się wału. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości chcesz wiedzieć, skontaktuj się z nami. Jesteśmy na plumbertools.com. A jeśli jesteś w Unii Europejskiej, to zurtools.com. Dziękuję za oglądanie. Trzymaj się, ciao.